Chcesz pisanki mieć jak bajka? Najpierw przetrzyj szmatką jajka. Wosku będziesz potrzebować. Możesz świeczkę przygotować. Nabierz wosku na patyczek, niech ktoś stroi ci już koszyczek. Tym patyczkiem wzorki maluj, wyobraźni swej nie żałuj. Jajko w barwnik i gotowe. Masz pisanki batikowe. O czym to jest? O czym? O pisankach. Kiedy będziemy? Kto robi pisanki z rodzicami? Kto maluje? Ja też. Ja też? Kto maluje z rodzicami pisanki? Super, super. Raz i dwa. Zapraszam was teraz tutaj. Dostaniecie w nagrodę takie smyczki. Słuchajcie, malujcie. O, bardzo proszę.